Duchu Święty, dotknij mego serca, abym Ci służył zgodnie z Twoją wolą. Jak więc się modlić? Proponuję tutaj kilka informacji, wskazówek, które są pomocą do modlitwy. Pamiętaj jednak, że to Pan Bóg zaprasza Cię do spotkania ze sobą i że to Duch Święty jest nauczycielem modlitwy. Było mnóstwo świętych, bardzo prostych, niewykształconych, nawet nie umiejących czytać. A Pan Bóg doprowadził ich do głębokiej, ufnej modlitwy, do zjednoczenia ich serc z sercem samego Pana Boga. Także pamiętaj, że to Bóg zaprasza cię na modlitwę. Kiedy masz ją zacząć, poproś Pana Boga, by On cię prowadził na tej modlitwie, by dał ci zrozumienie swoich słów, swojej woli, by pozwolił ci wytrwać w pokusach albo zachował cię od nich, by pozwolił ci modlić się sercem, by był z tobą na tej modlitwie. Jakich słów użyjesz, to już twoja wola. Ale ważne, żebyś chciał prosić Boga, żeby On był w tej modlitwie, żeby On cię prowadził, że to by nie było jakieś bujanie w obłokach, ale żeby to było spotkanie z Bogiem. Pamiętaj też, że dobra modlitwa to nie znaczy, że wszystko idzie łatwo, że mamy serce pełne radości, pięknych pragnień. To oczywiście pomaga w modlitwie, kiedy ona idzie dobrze, kiedy czas leci, a my jesteśmy w błogim spokoju, radości. To oczywiście pomaga. Ale często o wiele lepszą modlitwą jest ta, która nie idzie. Gdzie jest cisza, gdzie musisz się męczyć, gdzie chcesz przerwać, gdzie chcesz zasnąć, gdzie chcesz wstać i zostawić to, bo nic nie wychodzi. O co prosił Pan Jezus apostołów w Ogrodzie Oliwnym? Żeby byli z Nim, czuwali z Nim. Chciało im się spać, byli zmęczeni, byli smutni, strwożeni i zasnęli. Łatwo być z kimś, kiedy jest fajnie, przyjemnie, ale być z kimś, kiedy jest mu trudno, kiedy cierpi, tylko być, trwać, jest o wiele większym znakiem miłości i przyjaźni.
Kiedy masz się modlić, wyznacz sobie, ile czasu chcesz się modlić. Zwłaszcza jeśli jest to modlitwa ze Słowem Bożym, rozważanie Słowa Bożego. Wskazane jest, żeby to było między 30 minut a 45 minut. Ale jeśli to jest dla Ciebie jeszcze za trudne, to możesz sobie to zmniejszyć. I wytrzymaj ten czas. Kiedy zaczniesz modlitwę, tyle wyznaczyłeś, poświęciłeś, to wytrzymaj ten czas. Jeśli ci będzie ciężko, będziesz miał szpilki na fotelu, na krześle, nie uciekaj, wytrwaj, nawet przedłuż tę modlitwę o jedną minutę, ale nie uciekaj. A jeśli jest taka wspaniała, że już prawie jesteś w niebie, nie wydłużaj. Skończ, kiedy nastanie koniec czasu, który wyznaczyłeś, zaplanowałeś. Żebyś nie uciekał w fantazję, bo łatwo pójść w swoje własne wyobrażenia, kiedy człowiek się zapędzi za uczuciami. Jeśli Bóg kogoś porwie do głębokiej modlitwy zjednoczenia, to Pan Bóg też będzie wiedział, kiedy nas z tego wyprowadzić i w jaki sposób. Znaleźć swoje miejsce, swój czas. Najlepiej kościół albo pokój, własny park, tam gdzie czujesz się bezpieczny, gdzie możesz w spokoju pomodlić się o takiej porze, kiedy nikt ci nie za bardzo nie będzie przeszkadzał, kiedy będziesz mógł bez przeszkód poświęcić te pół godziny, 45 minut. Dobrze mieć jakiś obrazek święty, krzyż, zapalić świecę, tak żebyś czuł, że to czas święty, czas Twój i Pana Boga. Pamiętaj, że bezpośrednio przed modlitwą unikaj nadmiernych bodźców telewizji, radia, czegoś, co rozprasza, rozbija, jakiejś trudnej wiadomości. Z czym wchodzimy na modlitwę, tam to spotkamy na modlitwie. Dlatego dobrze jest trochę przed modlitwą, kiedy wiemy, że już będzie za godzinę, za pół, uspokoić się, odejść od telewizji, radia, internetu, hałasu. Warto znaleźć swoją własną porę na modlitwę. Wtedy, kiedy nie jesteśmy zbytnio zaspani, zmęczeni, bo będziemy też kuszeni, by zasnąć. Ciało też ma swoje prawa. Kiedy zaczynasz modlitwę, uspokój na początku swój umysł. Przybierz wygodną postawę, nie za wygodną, ale wygodną. Najlepiej siedząco, najwygodniejsza ona jest. Nie leżąco, bo zaśniesz. I proś Pana Boga, by był na tej modlitwie. Wzywaj Go.
Kiedy rozważasz konkretny fragment Słowa Bożego, warto prosić też o łaskę związaną z treściami tego tekstu Pisma Świętego. Kiedy to jest tekst o uzdrowieniu na przykład niewidomego, to proś o wiarę, byś zobaczył bardziej Boga. Gdy to jest tekst o burzy na jeziorze, proś o odwagę i tym podobne. Pamiętaj, że nie musisz całego tekstu przemyśleć, wszystkich zagadnień, wszystkich zdań. Tak się nie da. Natomiast tam, gdzie znajdziesz zadowolenie, myśl dla siebie, coś, co czujesz, że jest twoje, chcesz zgłębić, to trwaj w tym. I nawet jeśli to będzie jedno zdanie i zajmie ci cały czas modlitwy, to bardzo dobrze. Nie przechodź do następnych części modlitwy, czy następnej części tekstu ewangelicznego Pisma Świętego. Czasem wystarczy zdanie, słowo, jedno pragnienie, które nas się wzbudzi, jakieś wołanie. I pozwól, by cię serce prowadziło. Na koniec modlitwy podziękuj Panu Bogu. Przeproś Go, jeśli czujesz, że zawaliłeś na tej modlitwie, zasnąłeś, zostawiłeś to wszystko, uciekłeś myślami, dałeś się ogarnąć troską tego świata i nie potrafiłeś się skupić. Poproś o coś. I zakończ modlitwę najlepiej szeptem lub głośno modlitwę Ojcze Nasz. Przeżegnaj się, odejdź od modlitwy, zrób sobie herbatę, kawę, przejdź się chwilę. Za parę minut na chwilę usiądź i zapisz sobie w paru zdaniach. Oceń tę modlitwę, jaka była. Czy miejsce było dobre? Czy coś trzeba by zmienić? Porę może zmienić postawę, czy też była dobra, czy zła. To ci pomagało na modlitwie, co przeszkadzało? Czy mogę to zmienić, czy też nie mogę zmienić? Jak się czułem na modlitwie? Czułem radość, pokój czy smutek? Czy to, o co prosiłem, otrzymałem tę łaskę związaną z tekstem Pisma Świętego? Przypatrz się. Poproś Boga o światło i krótko sobie to zapisz. I to będzie Twoja modlitwa na ten dzień. Amen.